Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym materiale. Dzisiejszy odcinek poświęcimy dla tego Mercedesa. Ten Mercedes już wystąpił u mnie na kanale, więc jeśli chcielibyście obejrzeć prezentację i jazdę próbną, to zapraszam, link macie w opisie, tam macie pełny film. Natomiast dziś wybierzemy się do Niemiec i będziemy robić testy. Będziemy sprawdzać i konfrontować z autostradą czasy przyspieszenia sto dwieście oraz skonfrontujemy czas zero sto takimi, jakie tutaj nadaje nam producent. Auto, które dostałem dziś do sprawdzenia, jest to Mercedes E-Klasa, poliftowy model W dwieście jedenaście z trzylitrowym silnikiem V sześć mocy dwieście dwadzieścia cztery koni mechanicznych oraz bardzo wysokim momentem obrotowym, ponieważ auto posiada moment pięćset czterdzieści niutonometrów. Czy jesteście ciekawi, jakie czasy robi ten samochód na niemieckiej autostradzie? Zapraszam Was do obejrzenia tego materiału. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na kanale i rozpoczynamy ten odcinek. Przed rozpoczęciem materiału bardzo serdecznie chciałbym Was zaprosić do wsparcia mojego kanału na stronie Patronite. Założyłem tam profil. Wy, wspierając mnie, będziecie mogli zdobyć różne nagrody lub przywileje związane z moim kanałem, a cała historia powstania mojego profilu jest tam opisana. Serdecznie zapraszam i zachęcam. A teraz zapraszam na odcinek. D i mierzymy. osiem zero sześć pomiar. Moi drodzy, analiza pomiarów zero sto. Może na początek podam wartość, którą zadeklarował się producent, z jakim czasem powinien ten model samochodu rozpędzić się do prędkości stu kilometrów na godzinę. Jest to czas sześć przecinek osiem sekundy. Natomiast nam wyszły czasy siedem dziewięćdziesiąt jeden. Troszeczkę nam brakuje tutaj do ideału, ale takie wyszły mi po prostu czasy. Widzę, wszystkie tak samo stoją. Albo tu pauzę kręcą, nie, albo ty, <gasps> albo faktycznie sprawdzają. Przecież ja ostatnio właśnie jak nagrywałem, to też musiałem zjechać tam, gdzie granica jest.
Nie wiem, czy coś z tego będzie, ale mam nadzieję, że chociaż na powrocie uda się. Nie, no, żart chyba, jak idzie są wycieraczki.
Z tamtej strony masz przekręć do przodu raz.
To?
Nie, to większe, do przodu, no jak przekręć.
To? Czekaj, kurde. Aha, dobra. <laughs> Ale dziwnie.
Inaczej to.
No bez kitu, ty. No bo tu ktoś na nas pluje, bo zobacz, już nie pada. <laughs>
Samolot.
Nie no, z powrotem jest zdecydowanie mniejszy ruch, więc chyba na powrocie po prostu nagramy. No zobaczymy.
Co, jak nie da rady, to nie da rady, no przecież.
No tak.
Ciężarówki nie przepchniemy.
Dobra, i próbujemy. Tak, tylko ten bus. Kurde, dużo ruch w tą stronę jest. Raczej nie wyjdzie. Dobra, wiesz co? Nie będę go gonił.
Nie ma szans w tą stronę raczej.
Co ty, w tą stronę nie ma opcji.
Zawsze ktoś wyskoczy.
Dobra. Zaraz będzie zjazd. Dobra, to lecimy. Tu będzie lekko pod górkę, ale... No i dobra, mamy pierwszy pomiar. Spróbujemy na pewno jeszcze raz pojechać. Troszeczkę pod górkę mieliśmy, więc być może uda się uzyskać lepszy czas niż ten za pierwszym razem. Ale spróbujemy. No i pomiar numer dwa. Kickdown. No, drugi czas zdecydowanie lepszy.
Droga w stronę Polski jest prawie że pusta. Mieliśmy duży problem z pomiarem w stronę Niemiec ze względu na duży ruch, ale udało się. Z powrotem jest fajnie, więc możemy sobie tutaj jeszcze na pewno jeden pomiar zrobić. E, tak z czystej ciekawości, teraz przy takim deptaniu mamy dziewięć jeden średnie spalanie. Dobra, zrobimy jeszcze jeden pomiar i wracamy.
One hundred.
No, trochę gorzej. Dobra, mamy trzy pomiary w różnych zakresach, więc zapraszam Was na podsumowanie. Dobrze, moi drodzy, analiza czasów na autostradzie niemieckiej sto dwieście, a czasy tych pomiarów były następujące. dwadzieścia przecinek jeden sekundy. Uważam, że jest to bardzo dobry czas, zważywszy na to, że auto jest dosyć ciężkie i mieliśmy również pasażera w postaci naszego właściciela. I drugi czas dwadzieścia cztery przecinek czterdzieści osiem, czyli powiedzmy dwadzieścia cztery i pół sekundy. Takie, moi drodzy, udało się uzyskać czasy, rozpędzając ten samochód od stu do dwustu kilometrów na godzinę. Przy okazji udało nam się zmierzyć, co nie planowałem nawet, osiemdziesiąt sto dwadzieścia i najlepszy czas, jaki wyszedł, w sumie jedyny, który, y, został zmierzony, to jest pięć sekund i piętnaście setnych, więc również bardzo dobry czas. Natomiast sto sto pięćdziesiąt udało nam się je zmierzyć przy okazji pomiaru sto sto dwadzieścia i najlepszym czasem, jaki udało się uzyskać, było osiem przecinek siedemdziesiąt osiem sekundy, więc również tutaj elastyczność tego silnika pokazuje, jakie tutaj były czasy pomiarów osiemdziesiąt sto dwadzieścia oraz sto sto pięćdziesiąt, więc tak to, moi drodzy, wygląda. W tym momencie, moi drodzy, kończymy ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobał i informacje o tym samochodzie również były dla Was wartościowe. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na kanale, dajcie lajka, udostępnijcie ten materiał, niech niesie się tutaj, y, na tej platformie YouTube. I zapraszam Was do kolejnego odcinka, również z takich testów. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam, LukasES.